W tym odcinku wracamy do sprzętu audio nowej Unitry, bo niedawno otrzymałem do testów ich nowe zestawy głośnikowe ZGB-401. O nowym wcieleniu Unitry już opowiadałem na tym kanale. Ci z Was, którzy o tym nie wiedzieli, mogą wrócić do trzech odcinków, gdzie w dwóch opisuję moją wizytę w Warszawie, w siedzibie firmy, a jeden z odcinków to recenzja wzmacniacza WSH 805. Tym razem testować będziemy zestawy głośnikowe z firmy Unitra. Jest to nowość. Pojawiły się one w sprzedaży jakiś miesiąc temu chyba, czyli w marcu 2024, ale zapowiadane były już one od pewnego czasu. Kiedy odwiedzałem Unitrę, a było to w listopadzie 2023, już wtedy zestawy te zwróciły moją uwagę, chociaż wtedy można było dostrzec kilka ich odmian, prototypów i nie było okazji ich wtedy posłuchać. Okazja wydarzyła się pod koniec grudnia ubiegłego roku, kiedy to dzięki uprzejmości Adriana Krupowicza, którego przy okazji pozdrawiam, wreszcie miałem okazję po raz pierwszy zorganizować sobie ich odsłuch. Ale o samych odsłuchach pod koniec, a na razie przyjrzyjmy się bohaterowi, a w zasadzie bohaterom tego odcinka. Firma Unitra jak na razie produkuje dwa modele zestawów głośnikowych. Jeden to tak zwane podłogówki, czyli model ZGZ 801, a drugi zestaw to podstawkowe monitory ZGB-401, które właśnie testujemy. Są to stosunkowo niewielkie kolumny zaliczane do zestawów wyższej klasy, zresztą tak jak cały sprzęt produkowany przez nową Unitrę. Do tego tematu wrócę jeszcze na koniec. Głośniki pracują tutaj w obudowie Bass Reflex z otworem z tyłu i jest to konstrukcja dwudrożna. Jako głośnik nisko-średniotonowy pracuje tutaj 15 cm, czyli 6-calowy przetwornik firmy SB Acoustics, model SB17CAC35-4. Ma on membranę ceramiczno-aluminiową bardzo sztywną. Tweeter jest od norweskiego Siasa i jest to model 27TBCD łamane przez GB-DXT. Jego membrana ma średnicę aż 27 mm, zatem jest nieco większa od typowych kopułek i jest ceramiczno-magnezowa. Zwrotnica ma nachylenie 18 dB na oktawę, czyli jest to zwrotnica trzeciego rzędu i częstotliwość podziału 2,4 kHz. Impedancja znamionowa zestawów to 4 ohmy. Na ekranie widzicie pełen zestaw parametrów podawany przez producenta. Moc taka znamionowa zestawów to 60 W. Moim zdaniem wygląd zestawów jest dosyć skromny, ale naprawdę elegancki. Biorąc pod uwagę wysmakowany design niektórych współczesnych zestawów zachodnich w podobnej klasie cenowej, no wzornictwo zestawów Unitry jest wyraźnie stonowane i poszło w inną stronę. Ponieważ wygląd wszystkich produktów Unitry ma trochę nawiązywać do dawnych produktów Zjednoczenia z czasów PRL-u, no to nowe zestawy ZGB nawiązują do tych prostych form wzornictwa z lat 70.
Prosta kanciasta bryła i maskownice z materiału podobne do produkowanych wiele lat temu. Ale kiedy przyjrzymy się z bliska wykonaniu zestawów Unitry, to jej jakość nie ma nic wspólnego z dawną PRL-owską Unitrą. Tutaj mamy wszystko perfekcyjnie spasowane, każdy szczegół jest dopracowany, zatem zestawy ZGB-401 absolutnie dorównują jakością wykonania najlepszym zestawom zachodnim z podobnej półki cenowej. Ja osobiście, kiedy na nie patrzę, to odczuwam pewien dysonans, bo żadne obudowy kolumn dawnego Tonsilu nie były tak dobrze zrobione, ale to akurat dobrze, bo wreszcie na starość doczekałem się kolumn ze znaczkiem Unitry, które są solidnie i pięknie wykonane. A tak wyglądają nasze zestawy z tyłu. Z tyłu również wszystko wygląda bardzo dobrze, wszystko jest idealnie spasowane. Blachy tutaj tylne są bardzo solidne. Widzimy, w każdej kolumnie mamy dwie pary zacisków głośnikowych, oczywiście ze zworami pozłacanymi. Możemy sobie oczywiście te zwory zdjąć i osobno zasilać głośnik wysokotonowy i niskotonowy, na przykład w trybie B-wiring lub B-amping. Tutaj mamy otwory oczywiście bass reflex i co ciekawe, firma Unitra dołącza do zestawów zatyczki, dzięki którym jednym ruchem możemy przekształcić obudowy typu bass reflex w obudowy zamknięte, co może być wygodne w razie jakiegoś niekorzystnego umiejscowienia kolumn blisko ściany, czy też na półkach lub w rogu pomieszczenia. Także mamy wybór, możemy sobie ściągnąć lub założyć te zatyczki i w ten sposób przekształcać nasze kolumny z bass reflexów zamknięte. Obudowy zestawów ZGB-401 mają dość ciekawą konstrukcję. Otóż składają się one jakby z dwóch pudełek, które są osadzone jedno w drugim. Widać to na załączonym rysunku. Taka konstrukcja pozwala na poprawę sztywności obudowy oraz poprawia również tak zwaną stratność jej materiału. Zestawy głośnikowe oraz ich obudowy muszą spełnić wiele czasem sprzecznych ze sobą wymagań. Na przykład obudowa powinna być jak najbardziej sztywna, aby nie pulsować wraz z ciśnieniem powietrza wytwarzanym przez głośniki wewnątrz niej, a jednocześnie powinna wykazywać jak najwyższą tak zwaną stratność, czyli ewentualne drgania ścianek powinny być szybko i skutecznie wygaszane. Czyli najlepiej, żeby obudowy głośnikowe miały jednocześnie sztywność na przykład stali i stratność maty bitumicznej, jaką często wykłada się na przykład wnętrza karoserii samochodów. No jak wiemy, jest to trudne do spełnienia. W konstrukcji obudów głośnikowych dobrze sprawdza się sklejka drewniana, czasem dobre są materiały typu MDF. Jeszcze lepsze rozwiązanie to obudowa wykonana właśnie z dwóch takich skrzynek, włożonych jedna w drugą i dobrze, żeby jedna skrzynka była zrobiona z bardziej miękkiego drewna lub sklejki, ta wewnętrzna, a zewnętrzna powinna być sztywniejsza. I tak właśnie zrobiono do zestawów Unitry. Oczywiście takie coś nie jest tanie i łatwe do wykonania, ale pozwala na osiągnięcie tego kompromisu, o którym mówiłem. Przy okazji obudowa osiąga większą masę, co ułatwia tłumienie drgań. W tym wewnętrznym pudełku znajdziemy dodatkowe listwy usztywniające. Każda kolumna waży 10,5 kg.
No warto by zajrzeć jeszcze do środka naszych zestawów głośnikowych. Otrzymałem pozwolenie, że mogę to zrobić, także zobaczcie, wyjąłem głośniki. Tutaj mamy ten głośnik woofer. I rzeczywiście jest to SB Acoustics, taki model jak był tam w specyfikacji. A tutaj mamy głośnik wysokotonowy, również taki jak powinien być, czyli firmy Sias, bo tu widać napis Made in Norway. Czyli mamy głośniki. No i zobaczmy sobie jeszcze na zwrotnicę, bo to jest ciekawe. Ja tutaj wyjąłem już część wytłumienia i zobaczcie, tak to wygląda w środku. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale zwrotnica wygląda naprawdę solidnie. Te cewki są nawinięte grubym drutem. Kondensatory i rezystory też są bardzo solidne. No wygląda to dobrze, powiem Wam, naprawdę dobrze. No widać tutaj wzmocnienie to, o którym mówiłem, czyli tu jest taka przegroda na środku, zobaczcie. No i widać też tunel bas refleksu. No i w zasadzie to wszystko. Tutaj widać jeszcze zaciski głośnikowe od drugiej strony. W pudełku z kolumnami znalazłem instrukcję obsługi, oczywiście w języku polskim i w języku angielskim. Weźmy sobie tą w języku polskim, obejrzyjmy sobie. No oczywiście pierwsze strony sobie pominiemy. No i tutaj mamy opis, jak podłączać przewody do zacisków, jak je łączyć z zworami prawidłowo. Tutaj mamy połączenie standardowe, takie zwykłe kolumn ze zworami. Tutaj z kolei mamy połączenie typu bi-wiring. Tutaj pewnie będzie tak, tu jest bi-amping. Jak można podłączyć okres wygrzewania. Tutaj mamy. To z kolei jest zalecane ustawienie kolumn względem słuchacza. Tu jest notatka na temat zatyczek portu bass reflex. No tutaj rozwiązywanie problemów. No i tutaj mamy jeszcze specyfikację techniczną. I co ciekawe, zauważyłem tutaj trochę nieścisłości. Na przykład tam w tych parametrach, które Wam podawałem, było tutaj chyba 23 kHz. Częstotliwość podziału była chyba tam 2,4 kHz. No i tutaj jest czterocalowa membrana aluminiowa ceramiczna. No moim zdaniem 15 cm to nie są 4 cale, tylko to jest 6 cali. No i co ciekawe, gdybyśmy wzięli tą samą instrukcję, zobaczcie, ale w języku angielskim, to tutaj już jest inaczej. Co prawda tu nie ma 23 kHz, ale mamy tutaj 2,4 kHz, a nie 2,8 kHz podział, więc tutaj coś jest, nieścisłości jakieś są. I tutaj mamy też 6 cali aluminiową ceramiczną membranę, a tu mamy 4 cale, więc no są jakieś błędy, mam nadzieję, że zostaną poprawione. No i mamy tutaj jeszcze, to weźmy sobie tą angielską, tu mamy jeszcze pokazane charakterystykę częstotliwościową. Ta przerywana linia to jest z zatkanym bass refleksem, portem bass tą zatyczką, a ta czarna linia to jest bez zatyczki. No widzimy, że różnice są głównie w zakresie niskich częstotliwości oczywiście, czyli od 200 mniej więcej herców w dół. Tutaj w zakresie od 50 do 100 Hz po założeniu tej zatyczki ta charakterystyka się trochę wypłaszcza, mamy trochę mniejsze SPL, ale tu z kolei jest bardziej rozciągnięta charakterystyka w zakresie częstotliwości najniższych. No i tutaj jeszcze mamy dwa wykresy, ja Wam pokażę też na osobnych rysunkach. Mamy charakterystykę impedancji oraz fazy dla obudowy bass reflex, czyli bez zatyczki. Widać dwa wierzchołki modułu impedancji. No tu jest z kolei z zatyczką, czyli dla obudowy zamkniętej de facto. No i mamy tylko jeden wierzchołek i jedno zakrzywienie. Co ciekawe, również dla modułu bass reflex, dla trochę większych, wyższych częstotliwości ten moduł impedancji wygląda trochę inaczej. No ten ostatni wykres mówi nam też, że moduł impedancji nie spada bardzo poniżej standardowej impedancji 4-ohmowej dla zestawu, co jest dużą zaletą. No dobrze, wykresy wykresami, ale trzeba sprawdzić, jak grają nowe, małe zestawy Unitry. Ale zanim zacznę opisywać Wam moje wrażenia z odsłuchów, opowiem Wam pewną historię. Zawsze preferowałem i nadal preferuję brzmienie dużych zestawów głośnikowych, no takich wiecie, trójdrożnych z co najmniej 12-calowym wooferem. Natomiast małe monitory, czy też zestawy podstawkowe, no nie były nigdy przeze mnie preferowane do poważnego odsłuchu muzyki i traktowałem je jako powiedzmy narzędzia pomocnicze, takie do bliskiego odsłuchu, jako głośniki komputerowe, czy też do miksowania. Małe, dwudrożne zestawy tego typu zawsze kojarzyły mi się z pudełkowatym dźwiękiem, często z przesadzoną górą pasma, nosowatym środkiem, no i często huczącym wyższym zakresem niskich tonów. Oczywiście różnie z tym bywa, ale powiedzmy sobie szczerze, że tego typu zestawy w zakresie cenowym powiedzmy do 4000 zł przeważnie w jakimś stopniu takie są. Wynika to zwykle po prostu z ograniczeń akustycznych, jakie występują przy małych głośnikach w niewielkiej obudowie. Ale pewnego razu, było to już dawno temu, gdzieś na początku lat 2000, kiedy miałem okazję odwiedzać dość często pewien salon odsłuchowy sklepu ze sprzętem audio, no i wybierać sobie różne zestawy do słuchania, zazwyczaj takie, na jakie wtedy nie było mnie stać, a nie było mnie stać na większość z nich, usłyszałem coś nowego. Wybierałem sobie tam zwykle większe paczki, ale pewnego dnia bardzo uprzejmy pan z obsługi salonu zaproponował mi odsłuch małych, podstawkowych zestawów. Był to model Sonus Faber Minima Amator. Może ktoś z Was słyszał, tak się chyba to nazywało. Były to naprawdę małe zestawy z 6-calowym wooferem, czyli takim jak tutaj mamy, i dużą kopułką wysokotonową. No i po włączeniu muzyki opadła mi szczęka. Były to pierwsze małe zestawy głośnikowe, które nie miały ani pudełkowatego dołu, ani wywalonej góry, a środek pasma był po prostu znakomity. Oczywiście zestawy nadal miały pewne ograniczenia, ale naprawdę nie spodziewałem się po nich takiego dźwięku. Kiedy zamykało się oczy, no można było przysiąc, że grają dużo większe kolumny, oczywiście do momentu, kiedy dało się trochę głośniej, No i kiedy pojawiały się ograniczenia związane z efektywnością. I wtedy też zrozumiałem, że da się zrobić stosunkowo niewielkie monitory, które grają naprawdę przyzwoicie. Ale kiedy dowiedziałem się, ile kosztują te Sonusy, to znowu zrozumiałem, dlaczego grają tak dobrze. Drugi raz podobne wrażenia miałem przy zestawach, które się nazywały Chario, czy Chario, nie wiem jak to się czyta, parę lat później, ale nie pamiętam, jaki to był model. Dlaczego o tym opowiadam? Otóż od jakiegoś czasu przez mój warsztat przewinęło się sporo właśnie małych podstawkowych zestawów głośnikowych z różnych półek cenowych, ale kiedy trafiły do mnie nowe, małe Unitry, przypomniałem sobie moje wrażenia z odsłuchów Sonusów z tamtych lat. Nie mówię, że ZGB-401 brzmią tak samo jak Minima Amator. Chodzi mi o to, że są to pierwsze od wielu lat małe zestawy głośnikowe, w których wszystko się zgadza. Nie ma huczenia wyższego zakresu basów, dół pasma schodzi zadziwiająco nisko, środek jest wyrazisty, ale w żaden sposób nie podbarwiony, góra pasma jest po prostu na swoim miejscu, w wokalach nie ma sybilantów, a jednocześnie słychać tam alikwoty, co jest bardzo ważne. W nagraniach znakomicie rysują się pogłosy, a przestrzennie wszystko jest w porządku, dźwięk nie jest przyklejony do membran. Tych zestawów można słuchać godzinami i nic w nich nie męczy, to naprawdę duża zaleta. Mógłbym jeszcze długo chwalić te głośniki, ale na pewno jesteście ciekawi, czy mają one też wady. No i oczywiście mają. Dla mnie największą jest ich niska efektywność. Unitra podaje ją na poziomie 87 dB, a to niewiele. No i nie posłuchamy sobie ich raczej komfortowo na jakimś słabszym lampowcu. Również impedancja 4-ohmowa jest zapewne dla większości użytkowników mniej uniwersalna niż standardowe 8 ohmów. Jeśli chodzi o szczegóły, to nie podoba mi się wykonanie maskownic. Ja tu może założę te maskownice, żeby wam pokazać, o co mi chodzi. Owszem, same w sobie są one bardzo ładne i nawiązują do tych wzorów maskownic z dawnych lat, ale po pierwsze szybko się niszczą. No w moich egzemplarzach, zobaczcie, już widać ten obrys tutaj otworu, a używane było dosłownie, zakładane było kilka razy, nie wiem jak tam wcześniej było. No to są po prostu nowe kolumny. Po drugie, wydaje mi się, że po założeniu tych maskownic dźwięk jednak trochę się zmienia. Może nie barwowo, ale jakoś tak traci na spójności, ale być może to tylko sugestia. No w każdym razie wolę słuchać bez maskownic. Obudowy tych kolumn można zamówić w takim kolorze, jak tutaj mamy, czyli takim, no nie wiem jak to się nazywa, orzechowym chyba, albo zupełnie jako czarne, jako całkowicie czarne, takie jak tutaj mamy ten przód. Zestawy podczas moich odsłuchów podłączone były głównie do wzmacniacza Accuphase E303, ale również słuchałem ich na wzmacniaczu lampowym, takim trochę większej mocy, oraz na wzmacniaczu NAD 3020 oczywiście. Pora na podsumowanie. Moim zdaniem zestawy Unitra ZGB-401 są znakomite głównie jeśli chodzi o dźwięk, ale również są one bardzo dobrze wykonane. Ale za to niestety trzeba zapłacić i to dość sporo, bo cena ZGB-401 to 12,5 tysiąca złotych. To dużo, być może nawet trochę za dużo, ale ja już o tym mówiłem w odcinkach o Unitrze, tutaj powtórzę jeszcze raz. Wiele osób, nawet ja, kiedy dowiedziało się o nowym wcieleniu Unitry, miało błędne wyobrażenie, że być może doczekamy się nowych wersji takich sprzętów jak Amator Stereo, Tosca czy nawet Radmor. Czyli że będzie to sprzęt raczej dla przeciętnego odbiorcy, miłośnika sprzętu audio w wersji stereo. Muszę się przyznać, że taka była moja pierwsza myśl wtedy. Niektórzy być może nawet myśleli, że będzie można kupić nowe wersje, nie wiem, magnetofonów kasetowych dawnej Unitry i tak dalej. No i oczywiście, że ten sprzęt będzie występował w stosunkowo przystępnych cenach, ale tak się nie stało. Unitra poszła w inną stronę. Co prawda nawiązuje ona do dawnego wzornictwa z czasów PRL-u, ale sprzęt nowej Unitry jest lokowany w kategorii sprzętu audio wyższej klasy, może nie najwyższej, ale na pewno nie jest to audio dla przeciętnego użytkownika czy miłośnika sprzętu stereo. Konkurencją dla nowej Unitry nie są amplitunery czy głośniczki z salonów MediaMarkt czy innych tego typu, a raczej sprzęt z salonów audio specjalizujących się w dystrybucji audio hi-fi oraz tak zwanego sprzętu high-endowego. Dlatego też zestawy ZGB-401 nie są też konkurencją dla tańszych modeli monitorów, a raczej dla tych z wyższej półki, choćby takich jak na przykład Chario Constellation. Oczywiście od kosztujących tak dużo zestawów wymagamy dobrego wykonania oraz bardzo dobrego dźwięku, to naturalne. Ale nie jest przecież regułą, że drogie zestawy głośnikowe zawsze brzmią dobrze. Nawet w takiej kategorii cenowej zdarzają się spore wpadki, również jakościowe. No a w przypadku zestawów Unitry takich wpadek raczej nie ma. Oprócz niewielkich wad mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że są to bardzo dobre kolumny o znakomitym dźwięku, dobrze wykonane. Zatem jeśli kogoś nie uwiera ich cena, a szukają dobrze brzmiących i solidnych monitorów, to zestawy Unitry będą dobrym wyborem. No i to wszystko ode mnie. Dziękuję Adrianowi oraz pani Kasi z Unitry za dostarczenie sprzętu do odcinka. Wam dziękuję za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.